No siemano, słuchajcie, w końcu myślę, że to jest chyba już koniec Hollow Knighta, bo tutaj widzicie, są złamane pieczęcie, jest jeden, drugi i tam jest pewnie trzeci. I tutaj się te drzwi otworzyły i jestem ciekaw, co jest za tymi drzwiami, a coś myślę, że to jest już koniec. Wszystkie mapy odkryte, wszystkie takie już o, więc myślę, że czas tu wejść. Czas tu wejść i zobaczyć. Uuu. A jakby ktoś się zastanawiał, jaki mam set, no to mam taki. Tak naprawdę to mógłbym to zmienić. Zmienię to, hold on. Kurwa, czekajcie. Czekajcie, muszę to zmienić. No chuj, bo niepotrzebne mi to jest teraz. Okej. I co tutaj jest? Drzwi. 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 Okej, ale to ładnie. Czekajcie, poprawię się. O, trzeba usiąść. Jakby się miał skupić, to muszę usiąść dobrze. O, dobra. Okej. Czy tu można? Można usiąść. Ej, to fajnie. Niepotrzebnie się wracałem. Nie wiem, co to robi. Heroic Odor. Allows to stay steady and keep attacking. Okej. Nie, myślę, że nic nie będę zmieniał. Okej. Uuu. O, i mnie zamknęli. Okej. O kurwa. Ja muszę zniszczyć te łańcuchy, tak? Nie muszę. Bo się na mnie patrzy, ty, ziomuś. Siemano. Długo tu siedzisz? Aha. Okej, ja mam cię wypuścić? Okej. Nie wiem, czy dobrze robię, kurwa. Siemano. The Hollow Knight. O. Wow, wow. Czekaj. Dobra, widzę, że możesz parować. Wow, wow. Co to był kurwa za tepek? Halo? Czekajcie. Au. Dobra, mogę się wyleczyć.
Uuu! Co to był kurwa za jakiś machine gun? Ty, ty, ty! Jezu. <laughs> Czemu we mnie strzela? Co to jest? Okej. To była pierwsza próba. As always. Ale chociaż daleko nie mam do bossa, nie? Dobra. Szósta próba. Dobra. Oj. Dobra. Dobra, jest. Na spokojnie. Ojej, oj. Dobra. Jezu, tak to zabiera po dwa. Dobra, mogę się wyleczyć. Ojej. Bez sensu. Bez sensu. Dobra. Mogę się na spokojnie leczyć. Wow! Au. What the fuck? Ziomuś, co się z tobą dzieje? Dobra. Mogę się wyleczyć.
Ale muzyka. Ja pierdolę. Fajna, zajebista muzyka. Okej. Okej. Oczywiście, że raz musiał na mnie skoczyć. Dobra. Jezu, ziomuś, spokojnie. Matko. Ojej. Nie. Okej. Udało, o kurwa, udało się. Muzyka jest zajebista, aż mam kurwa ciary, ale... Bro mi pomagał w tym. Mogę się sfokusować. Ale mogę tego nie robić. Chyba muszę. Dobra. Okej. Okej. O kurwa, cinema. Aha, czyli teraz ja się stałem tym Hollow Knightem. O nie. O nie. Teraz jest Seal. Na nowy Seal jest Seal. Okej. Ej. Dostałem achievement The Hollow Knight. Game by Team Cherry. Słuchajcie, to jest chyba 18 odcinek. I ja nie bez powodu wybrałem Hollow Knighta jako taką pierwszą serię na moim kanale, ponieważ długo się zastanawiałem. Niektórzy mają tam Minecrafta, niektórzy mają tam Dark Soulsy, niektórzy mają, no nie wiem, obojętnie inną grę. A i tak chciałem uwidocznić progres, jaki na pewno możecie zauważyć progres, jeśli chodzi o montowanie, o tworzenie miniaturek, czy też o sam, w jakim teraz mogę w frywolny sposób mówić, nie? Jakby do kamery i I dlatego wybrałem Hollow Knighta, dlatego że to była taka gra, no teraz wyszedł Silksong, był taki hype, że postanowiłem, kurwa, to będzie ta gra, którą chcę, żeby ludzie, którzy być może obejrzą, którzy oglądają, żeby czuli razem to ze mną, że no ta osoba, pomimo że Hollow Knight wyszedł chyba w 15 roku, nigdy w niego nie grałem. I to chciałem właśnie nagrać. I co sądzę o Hollow Knightie? Hollow Knight to jest, no kurwa, cinema. No po prostu to jest jedna z lepszych gier. Ale ta gra jest w taki sposób, że ona ci pokazuje piękno tak naprawdę ukrytego świata, który możesz sam odkrywać, bądź nie. Oni ci nie zmuszają do eksploru. Oni cię nie zmuszają, żebyś się bił z bossami tak naprawdę. Możesz ich ominąć. Jedynym chyba takie bossy, które trzeba pokonać, to są te, które ci blokują gdzieś drogę i te do masek, bo tak naprawdę można straight up iść od razu po maski i się bić z Hollow Knightem. I to tyle. I ta gra cię za każdym razem. Okej. I ta gra cię w żaden sposób nie hamuje, żebyś mógł zagrać sobie w. O. Well done. Okej. Dostałem teraz gratulacje za przejście Hollow Knighta. I słuchajcie, to jest jedna z lepszych gier, jakie grałem w swoim życiu. No to naprawdę. To jak ta gra ma w sobie backtracking, aż mi kurwa zatyka. To jak ta gra ma w sobie backtracking, jest niesamowite. Na pierwszym tak naprawdę regionie musisz wrócić, żeby coś odblokować ze skrzydłami. A skrzydła no się odblokowuje chyba pod koniec gry, mniej więcej. Więc to jest naprawdę, jeśli chodzi o backtracking, to jest niesamowite. Jeśli chodzi o sam game design, no to imersja, jaką można tu uzyskać, też jest niesamowita, bo tak naprawdę to, co widzisz, to jest twój pasek życia i tak naprawdę możesz się wczuć w muzykę. Możesz się wczuć w jak jest narysowany bądź namalowany ten świat. Niesamowicie. <laughs> Na przykład do tej pory ja mam w głowie tą muzykę z grzybowego biomu, nie? <laughs> Mówię. I przede wszystkim to nie jest gra banalna. To jest gra, która, no, myślę, że nie każdy ją przejdzie. Bo są ludzie casualowi, którzy no oni po prostu, no, na pewno nie każdy będzie umiał przejść tą grę. I to jest dobre. Mi się to podoba.
Bo no skoro ja przeszedłem tą grę, a ja nie jestem jakimś mega mocnym gościem, jeśli chodzi o wszelkie gry typu e-sport, no to nie jestem jakoś za mocny. Także myślę, że jest jakiś wysoki poziom przy przejścia tej gry, ale mówię, nie każdy też może przejść tą grę. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o Hollow Knighta. Oczywiście nie wiem, ale postaram się, bo jeśli dobrze wiem, Game Competition, o właśnie, 60%, niecałe 60%, a mam 31 godzin w tej grze. Tak, no trochę jest. 31 godzin to dużo. A naprawdę starałem się, no na pewno każdego dżownica nie znalazłem. Na pewno nie mam każdego tego notcha. Nie mam też maksymalnie HP. No ale jeśli chodzi o odkrywanie świata, to chyba wszystkie mapy pokonałem. 31 godzin, 7 minut i 35 sekund. To była wspaniała podróż i tak naprawdę cinema. Steel Soul Mode. No Shade, No Reviewing Devil's Permanent. The Ultimate Challenge. Hell nah, broda. Hell nah. I'm not doing it. No Shade. No Reviewing. O kurwa, czy jestem na hita? <laughs> Ale to jest zajebisty pomysł na stream. Ja pierdolę. Ale nie wiem, czy to będę robił. Pewnie nie. I teraz jest inne menu główne. Słuchajcie. Widzimy się w sadze Hollow Knight. W sadze? No nie wiem, czy można to nazwać sagą. W kontynuacji. W Silksongu. Także na razicho i widzimy się w Silksongu. Trzymajcie się i na razie.